Cześć, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj przyszedł czas, żeby zmierzyć się w końcu z gołąbkiem zielonawym. Gołąbek zielonawy, grzybek łatwo odnajdywany w lesie. W sensie kolorystycznym łatwo się odróżnia, łatwo go znaleźć, jeśli po prostu już go spotkacie. Słuchajcie, gołąbek zielonawy to według wielu najsmaczniejszy z jadalnych grzybów, w sensie zjadalnych gołąbków. Jak wiecie, tych gołąbków jest kilkaset w Polsce. Wiele z nich jest jadalnych, wiele z nich nie da się odróżnić bez badań mikroskopowych od siebie. Natomiast w przypadku gołąbka zielonawego jest to całkiem proste i oczywiste. O morfologii za chwilę, jak zwykle na zbliżeniu, natomiast jeszcze słowem wstępu odnośnie tego, kiedy i gdzie tego grzyba możemy znaleźć i z czym ewentualnie pomylić. Gołąbek zielonawy, słuchajcie, rośnie głównie w lasach liściastych, bo jest to grzyb, który jest grzybem mikoryzowym, a więc żyje w symbiozie z różnego gatunkami drzew liściastych, głównie z dębem, bukiem czy grabem, ale w tej chwili jestem akurat w lesie iglastym, głównie z przewagą jodły, odrobinę świerka i ten grzybek się tutaj też odnalazł, a więc mikoryzuje on nie tylko z drzewami liściastymi, bywa, że mikoryzuje również ze świerkiem i z jodłą. I tutaj tak się właśnie w tym momencie, słuchajcie, wydarzyło. Jest tu też kilka sosen w pobliżu, ale głównie ten grzyb mikoryzuje właśnie z drzewami liściastymi, które wymieniłem, i świerkiem lub jodłą. Słuchajcie, z czym możemy pomylić gołąbka zielonawego? Jest to tak charakterystyczny grzyb, którego za chwileczkę zbliżenie zobaczycie, że według mnie ciężko go pomylić z jakimś innym grzybem, ale uwaga, innymi zielonymi gołąbkami, takimi jak gołąbek oliwkowo-zielony czy gołąbek biało-oliwkowy. Są to dwa gatunki grzybów, które mniej wprawieni grzybiarze mogą pomylić z gołąbkiem zielonawym, ale również mogą pomylić te dwa grzyby, które wymieniłem, właśnie z muchomorem zielonawym. To za chwileczkę zobaczycie w kolejnej części filmu, natomiast jeszcze w tej chwili powiem, że no, jeżeli znacie gołąbka zielonawego, a za chwileczkę go poznacie, to nigdy go nie pomylicie z żadnym z tych grzybów, które przed chwileczką wymieniłem. Tak czy inaczej pokażę Wam również różnicę między muchomorem zielonawym, co niektórzy z Was mogą skrytykować, że to jest niemożliwe, że można go z tym grzybem pomylić. Mój pies mnie przyszedł odwiedzić, bo się denerwuje, że puszczam go samego, zamiast trzymać na smyczy. No ale jak nagrywam film, to muszę sobie jakoś poradzić. No, Fifik. Odejdź, przeszkadzasz tutaj. Przeszkadzasz, dziewczyna, idź, idź sobie, <laughs> idź.
Dobra, słuchajcie, w takim razie chyba przyszedł czas na zbliżenie, bo i tak więcej już tutaj wam nie powiem. Więc dobra, słuchajcie, powinienem jeszcze zacząć i słowem wstępu powiedzieć wam po prostu od tego, kiedy możemy spotkać gołąbka zielonawego. Otóż gołąbki zielonawe pojawiają się od lipca do października. W tym okresie występują najliczniej. Grzyby te rosną przeważnie pojedynczo. Czasami zdarza się, że w grupkach po kilka owocników. Tutaj mam ich trzy właśnie. 1, 2 i trzeci tutaj. Ten jest najładniejszy owocnik, więc go wam pokażę. Z pewnością będą zaczerwione, bo niestety gołąbki lubią być zaatakowane przez czerwie. Więc nie spodziewam się, żebym z nich skorzystał, tym bardziej, że mamy, słuchajcie, sierpień. W lesie jest dość sucho, a przede wszystkim ciepło, więc te czerwie atakują gołąbki błyskawicznie. Dobra, zanim go potnę i sprawdzę, czy ma czerwie w sobie, to opowiem wam teraz o różnicach. Najważniejsza różnica odróżniająca gołąbka zielonawego od jakichkolwiek innych gatunków grzybów, to znaczy czy to gołąbka oliwkowo-zielonego, czy biało-zielonego, czy też muchomora sromotnikowego. Słuchajcie, kapelusz gołąbka zielonawego jest w kolorze zielonym, ale ta zieleń po pierwsze jest matowa, po drugie pistacjowa, to jest ewidentnie pistacjowy kolor zieleni. I po trzecie i najważniejsze, on zawsze ma popękane poletka. Widzicie? Po prostu mocno popękane poletka. I ta cecha po właśnie kolorystyki kapelusza odróżni wam go zarówno od tych dwóch gołąbków, które wymieniłem wcześniej, jak i od muchomora zielonawego, ponieważ tamte grzyby mają kolor zielony, ale błyszczący, a tutaj jest głęboki mat pistacjowy. Zobaczcie sobie, tu jest młodszy owocnik troszeczkę i on też od razu jest już popękany. Wyjmę jeszcze tego trzeciego. Tu już jest z kolei starszy owocnik. Wszystkie trzy wyrosły w jednym miejscu. Myślę, że tam różnica czasowa między nimi jest zdecydowanie niewielka, ale z pewnością ten wyrósł pierwszy, ten wyrósł drugi, a ten jako trzeci. I teraz spojrzyjmy na ich blaszki. Blaszki, słuchajcie, są jak u większości gołąbków w kolorze białym. Kolor biały, blaszki, no, dość liczne, dość gęste, ale nie bardzo gęste, przylegające do trzonu. Widzicie? Ładnie sobie przylegają do trzonu, jak u wszystkich gołąbków blaszki są kruche.
Nie są bardzo kruche, akurat tak jak w przypadku wielu innych odmian gołąbków, natomiast również są one kruche. Trzon biały, niezakończony żadną bulwą i to go odróżnia od muchomora. Nie ma pierścienia i to go odróżnia od muchomora, chociaż muchomory pierścienie potrafią zgubić. Więc tylko tym się nie sugerujcie, ale głównie tym kolorem kapelusza, tym, że blaszki są, słuchajcie, przylegające, bo w przypadku muchomora one są albo wolne, albo zatokowato wycięte. Tutaj te blaszki są przylegające i brak pierścienia. Kolor trzonu biały, gładki, lekko wzdłużnie, takie ma wgłębienia wzdłużne, natomiast można powiedzieć, że bez wzoru, na pewno bez wzoru, bo w przypadku muchomora zielonawego ten wzór na trzonie już się pojawia. No a tu dla porównania jeszcze zobaczcie, mam właśnie gołąbka zielono-oliwkowego w tej chwili w dłoni. Nie mam w tej chwili już tych gołąbków zielonawych, żeby wam pokazać jeden przy drugim, dlatego że już odszedłem z tamtego stanowiska kawałek, ale jak sobie cofniecie, to można porównać, zobaczycie różnicę w kapeluszu. No i na koniec wracamy jeszcze do gołąbka zielonawego. Słuchajcie, wysyp zarodników tego grzyba jest w kolorze białym i miąższ w kolorze białym. A teraz sobie jeszcze zobaczmy, czy rzeczywiście jest tak, jak mówiłem, z tym bogatym życiem wewnętrznym. No coś tu jest, coś tu żyje. O, popatrzcie się, żyje jednak dość bogato, tak jak powiedziałem. No niestety pożytku z tych grzybów nie będzie. No niestety, smaczny grzybek, ale ciężko go znaleźć w takim stanie, żeby był niezaatakowany przez czerwie, zwłaszcza że rośnie on raczej w okresie lipiec, sierpień, wrzesień, wtedy najliczniej, a są to okresy dość ciepłe jeszcze i tych czerwi w grzybach, zwłaszcza w gołąbkach, znajdujemy dużo. Słuchajcie, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. Serdecznie zapraszam Was jak zwykle do komentowania. No i na koniec jeszcze zapraszam do mojego nowo otwartego sklepu www.sklepgrzybiarzy.pl, gdzie znajdziecie wszystko na temat grzybobrania grzybów, grzybolecznictwa, wszystko, co z tymi tematami jest związane. Tam szukajcie. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia, cześć.